No nie wyszła nam ta inauguracja, szczególnie pierwsza połowa, o której będziemy chcieli jak najszybciej zapomnieć. Kompletnie nie wychodziło nam nic, zarówno w obronie niskiej, obronie wysokiej. Po przejęciu też mieliśmy problemy z utrzymaniem się przy piłce, co idealnie wykorzystała Stal, strzelając nam dwie bramki. W drugiej połowie powiedzieliśmy sobie w szatni, że podchodzimy zdecydowanie wyżej, odpowiadają środkowi pomocnicy za, za środkowych zawodników Stali Mielec, podchodzą wysoko, wszyscy łapiemy jeden na jeden i staramy się jak najszybciej zmienić oblicze meczu. Ładną bramkę Gracjan Jaroch strzelił. Szkoda, że tylko, że tylko po tej, po tej bramce mieliśmy jeszcze tam chwilę takiego, takiej nadziei, że, że można było nawet przy słabszej naszej grze, grze zremisować i wywieźć tutaj jeden punkt. Nie udało się.
Na pewno bardzo chcieliśmy dzisiaj zapunktować i rozpocząć ten nowy sezon zwycięstwem i to było najważniejsze w dzisiejszym wieczorze i z całego serca gratuluję zespołowi, że to zrobili. Zagraliśmy dobry mecz i na pewno jest to dobry prognostyk na kolejne spotkania i z pewnością tak będzie. Chcę też pogratulować kibicom. Strasznie się cieszę, że wróciło to, czego tutaj po prostu na Solskiego brakowało i myślę, że też dzięki Wam po prostu taki trochę trudniejszy moment, czyli końcówka meczu, po prostu daliśmy radę, bo jesteśmy razem i o to chodzi. Gratuluję, dziękuję.
Na pewno mecz był pod naszą kontrolą, pierwsza i, i druga połowa. Mieliśmy swoje sytuacje na, na trzy zero czy na trzy jeden i powinniśmy strzelić i, i po tej sytuacji był taki właśnie ciężki moment, w którym Warta wykorzystała, strzeliła bramkę i, i mieli momenty, że fajnie, fajnie wychodzili do kontry i, i były z tego groźne sytuacje, ale, ale byliśmy skoncentrowani do samego końca pod swoją bramką i cieszy na pewno zwycięstwo, bo pierwsze mecze to zawsze są takie, takie niewiadome i trzeba było wyszarpać naprawdę te trzy punkty. No, przygotowania były, były bardzo ciężkie i, i, i tak to ma wyglądać, że, że dziewięćdziesiąt minut czy, czy w pucharze nawet sto dwadzieścia ma, ma, ma tak to wyglądać na, na wysokim tempie, ma być cały mecz i po to, po to trenujemy.